Dzień dobry. Ostatnio stała się bardzo ważna rzecz, ponieważ transport kolejowy, który idzie przez Białoruś, także i Polskę, no i Rosję, towarów z Chin na zachód, został zatrzymany. Polskę ostatnio odwiedził chiński minister spraw zagranicznych i jego obecny polski odpowiednik, małżonek Anne Applebaum, go tak przyjął, że nawet nie wydano wspólnego oświadczenia po spotkaniu. Skończyło się na tym, że straciliśmy lukratywny transport, Białoruś też, ale i my też, ponieważ teraz wzmocniły się Rosja i Niemcy, a wiadomo, że krajom BRICS, zwłaszcza Chinom i Rosji, zależy na wyciągnięciu Niemiec z zachodu i obecnie widzimy, że cały ten transport kieruje się przez port w Petersburgu do portu w Hamburgu. Dlatego bardzo szkodliwa działalność Sikorskiego powinna zostać przykładnie ukarana.